Witam serdecznie na kanale Primanki Sekrety. Ten węzeł warto znać. Najprostszy węzeł do dropshota, nawet ten, kto używa gotowych zestawów. Czasami łowi się w zaczepowym miejscu, rwie się niesamowicie, skończą się, no trzeba sobie zawiązać. Poza tym wychodzi bardziej ekonomicznie i na takich hakach, jakie chcecie. To są ciekawe haczyki i ich będę używał też na okonia na żywca. One mają tutaj taki ciekawy profil. Tak samo guma dropshotowa, tak samo żywczyk zapyszczek. Na tym tutaj takim zagięciu fajnie za sam dzióbek będzie się trzymać. A słuchajcie, węzeł jest banalny. Mam nadzieję, że tutaj będzie tą żyłkę widać. Wziąłem odrobinę grubszą. Zakładam sobie haczyk na żyłkę. Ten odcinek trzeba zostawić tak długi, na jakiej maksymalnej głębokości będziemy chcieli łowić, bo tutaj na końcu będzie ciężarek. Żyłkę trzeba złożyć na pół w taką pętelkę, haczyk przesunąć na łączenie żyłki i teraz pięć sześć obrotów dookoła. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Widzicie, tu się robi taka skrętka i pomalutku zaciskać. Węzeł oczywiście trzeba nawilżyć. I wychodzi perfekcyjny węzeł dropshotowy. Wiadomo, na dole ciężarek. Tutaj sobie też odmierzamy, ile tam potrzeba. No myślę, że nie więcej niż pięćdziesiąt centymetrów. Pętelka albo węzeł bezpośrednio do plecionki. Proste. I słuchaj, gumka na takim zestawie wygląda perfekcyjnie. Tak jak widzieliście, prosta sprawa, warto znać ten węzeł. Słuchajcie, jak film się podobał, dajcie łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.